No i już dzień drugi na Lake Bullrush. Jednak postanowiłem, że chyba tutaj zostanę. Nie spodziewałem się, że w nocy będzie tyle brań. W sumie kilka sztuk odczepiło się, chyba z 2-3 sztuki. I złowiłem od wczoraj, jak przyjechałem tutaj, przez całą noc w sumie 7 sztuk. Kilka mniejszych, kilka ładniejszych, no ale 7 sztuk. Także chyba pozostanę tutaj jeszcze na dzisiejszą noc. Może i zobaczę, jak jutro jeszcze dalej. Z tym, że nie wiem, czy będę miał wystarczającą już ilość robaków na dzisiaj. Być może będę musiał się zwinąć, pojechać do pobliskiego miasta, do Hamilton i tam kupić gdzieś, szukać i kupić gdzieś robaki, bo może mi zabraknąć. No, na razie jest pochmurnie, dzień pochmurny, ale spokojny, nie ma wiatru z samego rana. W nocy już tak nad ranem było bardzo spokojniutko. No i nie wiem, dzień na razie nie spodziewam się nic specjalnie, ale pierw zjem śniadanie i postanowię, później zobaczę, ile mam robaków i ewentualnie, tak jak powiedziałem, pojadę do pobliskiego miasta kupić zapas robaków na kolejną noc.
Sprawdziłem zapas swoich robaków, no i dochodzę do przekonania jednak, że chyba mi wystarczy jeszcze na tą noc, więc nie muszę jechać do miasta i kupować. No, wędki mam zarzucone, ciągle będą tak stały przez dzień, chociaż w dzień raczej nie spodziewam się nic. No, ale ciekawy jestem, być może, bo nieraz trafia się, że w dzień biorą też węgorze, może się uda coś złowić, ale nie sądzę. No i jak na razie chłodno, jest już w tej chwili godzina po 8 rano, pochmurnie. Obawiam się tylko, że może padać deszcz, chociaż nie było zapowiedziane, żeby deszcz miał być, tylko trzy duże chmury, ale kto wie, wolałbym, żeby nie padało. No i będę czekał. Ciekawy jestem, co kolejna noc przyniesie. Jest już godzina pół do pierwszej po południu i tak od rana wędki stoją zarzucone i nic się nie dzieje, ryby nie biorą, znaczy węgorze nie biorą, bo innych ryb tutaj nie ma prawdopodobnie. No i nie spodziewam się, żeby były. Wiatr się zaczyna troszeczkę wzmagać, tak jak wczoraj, podobnie. Coraz bardziej porywisty się robi co chwilę i pod wieczorem prawdopodobnie będzie jeszcze mocniej, silniejszy, ale mam nadzieję, że w nocy znowu ucichnie i będzie tak jak poprzedniej nocy, będzie spokojniej i liczę na to właśnie, że nocą uda mi się znowu złowić kilka węgorzy. Mam taką nadzieję. No, a tak poza tym to spokój, cisza, siedzę i patrzę w wodę, na wodę, patrzę w niebo. Praktycznie żadnej akcji, żadnego nic. No i tak, no, i tak to wygląda.
Zbliża się godzina 20 i już niedługo powinno zacząć się coś dziać. No, jak na razie nic nie było jeszcze. Spokój, ale ja myślę, że jeżeli zaczną brać, to tak gdzieś za pół godziny już powinna być jakaś akcja. No zobaczymy, jak to będzie tej nocy.
Godzina 9 punktualnie i jest pierwsze branie. Pierwszy węgorz. Ładny, gruby. O. Więc jest nadzieja, że może być więcej. No ładnie się zaczyna.
No i słyszeliście, było branie, ale niestety węgorza nie ma. No nie zaczepił się po prostu. Tylko robaka troszeczkę obgryzł i zostawił. Mam dwa brania jednocześnie. W tej chwili. Jest kolejna całkiem niezła sztuka. Dosyć ładny. Zaraz wyciągnę drugiego, jeżeli się jeszcze nie odczepił. No niestety drugi nie chciał zaczekać, odczepił się po prostu. A szkoda.
No, przyspałem trochę. Praktycznie jest godzina 4. No i w tej chwili poszedłem sprawdzić, obudziłem się, przyszedłem sprawdzić i jest. No nieduży co prawda, ale jest. Sprawdzę również drugą wędkę, ale nie myślę, żeby tam coś było. Jeżeli był, to się odczepił. No, zaraz zobaczymy. Na pewno coś było, bo haczyk zupełnie pusty, no ale nie zaczepił się, jak widać. No i tak minęła druga noc mego pobytu nad jeziorem Bullrush. Mogłoby być lepiej. Złowiłem tylko 3 sztuki, ale również straciłem kilka sztuk. Po prostu nie dopilnowałem. Nie mogłem usiedzieć za długo. Siedziałem do godziny 12. Później poszedłem spać. No i budziłem się może 2-3 razy w nocy jeszcze. Chodziłem sprawdzić. Za każdym razem były ślady brania, ale niestety no, nie siedziałem, nie pilnowałem, dlatego nie udało mi się więcej złowić. No ale i tak wystarczy.